Cześć, wracam dzisiaj z ostatnim pudełkiem z Magical Suitcase z miesiąca stycznia, tak? I jest to Witch Boox, który mnie bardzo ciekawi, gdyż to jest tematyka tarotowa i wiem, że w środku ma być talia tarota. Spodziewam się, że będzie inna niż moja, gdyż moja chyba w ogóle, tą, którą ja używam, nie jest zbyt popularna, więc raczej nie widzę tutaj możliwości powtórki. I wiem, że będzie też książka, też mam nadzieję, że taką, której nie posiadam. A co reszta, to nie wiem. W każdym razie pudełko się nie domknie. Nie ma opcji. W środku rzeczy jakoś dużo nie jest. W sumie mamy siedem. Czarodziejki widzące wiedźmy. Przed wami nasz przepowiadający przyszłość Witch Boox z magią tarota. Znów jest grafika. Grafika w ogóle jest z kartami. O, i jest talia Malefic. Malefic Time. Okej, jest karta z przewodnikiem. Nie wiem, czy wszystkie talie mają swoje przewodniki. Um, natomiast jakby karty, talie powstają z jakąś intencją, e, różne te motywy, dlatego autorzy zazwyczaj chcą, powiedzmy, e, niekoniecznie takie e, tradycyjne znaczenia przekazać w tych taliach, tylko mają czasami jakieś swoje własne, e, troszkę różniące się od tych pierwotnych. Co to mamy po angielsku? Bo po polsku to wątpię, żeby było. Natomiast jeżeli ktoś myślałby, że nauczy się interpretować kartę z takim przewodnikiem, to powodzenia. No. O Boże. Wyglądają one dość drastycznie. No, zdecydowanie. <laughs> To nie jest talia dla początkujących. O, i jest coś, czego w sumie ja nie lubię, to jest przy małych arkanach. Mamy zamiast obrazów e, dwójki w postaci, znaczy dwójka, trójka, to jest trójka mm, pentakli. Czy jest tylko przy jedynce pentakli jest obraz, później jest przy rycerzach i tak dalej. Na pewno nie zajmuje ta talia wyższego miejsca od tej, którą używam, ale uważam, że jest ciekawa. Sama bym sobie jej raczej nie kupiła. Ciekawa jestem, czy wszyscy dostali identyczne talie.
I mamy tarot intencyjny i jest to książka, której nie posiadam. Ja świadomie używać kart tarota. Więc są rozkłady i tutaj też mamy przykłady kart, które znowu pochodzą z jakiejś innej talii, z talii, której wcześniej nie widziałam. Jeżeli kogoś interesuje, ja w sumie swoją wiedzę na temat kart to y, posiadam z dwóch podręczników, a poza tym to mam y, w praktyce, bo często oglądam czyjeś czytania, z tym, że ja oglądam w sumie czytania po angielsku, bo od tego się zaczęło i teraz nie potrafię się przestawiać to, żeby czytania po polsku oglądać i często właśnie z tych interpretacji tych ludzi się uczę, jak można interpretować karty. I muszę przyznać, że to nawet nie wiem, czy nie więcej mi dały, jak już poznałam podstawowe znaczenia kart, właśnie oglądanie czytań innych osób. Zerknęłam tak na kilka stron, ale myślę, że ta książka też spokojnie by się nadała dla kogoś, kto dopiero startuje z nauką tarota. I to jest cena trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt. Jak znajdę tą książkę gdzieś online, to ją zalinkuję w opisie. Są krówki. Są te w opakowaniach świątecznych. Okej, to mnie bardzo interesuje. Sól oczyszczająca. Byłam ciekawa, co jeszcze będzie w tym pudle tarotowym poza tarotem i książką. To mam po prostu różową sól himalajską, ale czemu ona ma taki duży kawał kamienia w środku, co, które wygląda jak kwarc różowy. No, zakładam, że to jest kwarc różowy w środku. Okej. Świeczka. Uch, o nazwie Wielkie Arkana i jest opis po polsku, kadzidło opium. Bardzo podoba mi się grafika i to chyba jest um, na grafice właśnie jedna z tych najpowszechniejszych talii. Nie pamiętam ich nazwy, bo w sumie to mam troszkę wywalone, gdyż nigdy nie używałam tych talii, nigdy mi się one po prostu wizualnie nie podobały, więc je zlałam. Mm. Trochę leczniczo mi się kojarzy, ale nie tak, um, nie wiem, jakoś chamsko leczniczo, <laughs> że tak się wyrażę.
Herbatka. Kochankowie, czyli jak jedna z kart tarota i też jest na grafice chyba ta sama talia. Nie, chyba inna. Ale też jest jedna z tych najpopularniejszych talii i to jest czerwona herbata. O, uwielbiam czerwoną herbatę. Czerwona, biała, która jeszcze jest moja ulubiona? Później bym dała miętę, później zieloną i na końcu czarną. Albo czarną i zieloną na równo. Czerwona herbata, maliny liofilizowane, cukrowe serduszka, lawenda, róże. I to jest troszkę jak właśnie mm, tak walentynkowo, no bo w sumie ta paczka przechodzi u mnie akurat przed walentynkami, natomiast ten film wrzucam, myślę, że w walentynki. I w tematyce e, walentynek można by więc stwierdzić, tym bardziej, że wybrano kartę Kochankowie na tytuł, co jednak kochankowie poza nazwą z, z miłością to chyba niewiele mają wspólnego. I mamy coś dużego jeszcze. To jest fascynujące. Nie wiem, co to jest, ale to jest... O, czy to jest kalendarz? Bo jest Jule, jest Imbolc, Ostara, są znaki zodiaku, są miesiące, jest pentagram. Dobrze. W całości on jest dość spójny, ten boks, bo e, świeczka jest w temacie kart, herbata jest w temacie kart, e, sól zawsze jakby pasuje. No i to może tak nie bezpośrednio z tym jest, bo tutaj nie ma nic, co by się nosiło do kart, ale jest raczej spójny ten, ten boks, bo nie zawsze są one spójne. Przepiękna talia kart. Myślałam, że będzie tutaj e, też w nazwie, więc ja zastanawiam, czy wszystkie boksy mają te same talie. Nie wiem, czy ona jest taka przepiękna, ona jest trochę creepy, ale dobrze. Sól oczyszczająca w woreczku. Różowy kwarc jest faktycznie. Różowy kwarc naładowany podczas ostatniej pełni. Czyli faktycznie to nie jest przypadek, że ten kwarc znalazł się w soli. Ale z drugiej strony, jeżeli kwarc został naładowany, a później poszedł do soli, a sól jest oczyszczająca, to z tego naładowania już nic nie pozostało. Ekologiczna rzepakowa świeca, herbata, książka i magiczna tabliczka, o której nie ma dodatkowych informacji. Szkoda.
Gdybym miała w praktyce wykorzystać, e, no, o, pentagram jest co każdy, e, co każde święto. To bym na pewno jej nie wieszała na ścianie, bo byłoby mi szkoda cokolwiek właśnie jakoś ją uszkodzić czy coś, więc tak jak myślę w ostatnim z słowiańskim boksie, to bym to mogła właśnie jako podkładkę pod coś, mogła być właśnie pod karty, tak na przykład. Cóż, jestem właśnie w tym miesiącu żadne z pudełek, które zamówiłam, mnie nie zawiodło, więc jestem zadowolona. Więc w sumie to kończę. Zastanawiam się, czy będę używać w swoich czytaniach e, tej talii, bo ona jest graficznie różni się bardzo od tej, którą ja używam, a ja jestem wzrokowcem. Ja w sumie nauczyłam się mojej talii właśnie jako mojej talii. Ja znam, a często nawet nie pamiętam po prostu jaka to jest nazwa, ale z obrazu bardziej kojarzę. Tak więc dzięki za oglądanie. Zapraszam oczywiście do komentarzy, subskrypcji, łapki w górę i widzimy się następnym razem. No, więc pa!